Hi, I'm Nigel.
Cześć, jestem Nigel.
Um, I lost part of my arm in an accident at work a few years ago.
Kilka lat temu straciłem rękę w wypadku przy pracy.
Uh, since then I've been fortunate enough to be given one of these to try.
Miałem szczęście, że zostałem wybrany do testowania tej protezy.
This is the Bebionic V three. It's a prosthetic hand and it works from sensors on the inside and outside of my arm.
To B trzy bioniczna ręka, proteza dłoni. Działa w ten sposób, że mięśnie mojego przedramienia dostarczają sygnały dla czujników.
It's got eight preset patterns which I can use throughout the day. I can move the thumb.
Proteza ma szeroki wybór ustawienia kciuka, palców i różne uchwyty. Wszystkie są sterowane sygnałami z dwóch mięśni.
It has a wrist on it. And this is all controlled purely by two muscles, one on the outside.
To naprawdę dobrze zastępuje moją rękę.
As you can see, it's a really nice piece of equipment and I love it. Bye-bye. <laughs> This is the Bebionic V three. This is key grip. This allows you to hold credit card.
Taki uchwyt pozwala posługiwanie się kartą kredytową, kluczykiem do samochodu i tym podobne.
Move to point. Self-explanatory. This one will allow me to type
Teraz przechodzi w pozycję wskazywania.
on the keyboards.
Umożliwia pisanie na klawiaturze.
We then move the thumb to this position and we can get a tripod grip. So we're picking small things up. We can then change the grip again. And this is power grip, this is for heavy things, this is for shaking hands, this is for being human. Then we have this grip here. This is one that scares children and upsets my wife. Where I take the hand here. This is trigger grip. It can be adapted
Można też kiwać palcem, jeśli masz ochotę.
if you so wish, if you've got the guts. We have a, a relaxed grip. This is so that when you walk down the street, it just looks like a normal hand.
Układ spoczynkowy.
You can close it a bit further if you want to. And then we have
Układ do myszy komputerowej. Pojedyncze kliknięcie, podwójne kliknięcie.
this
Mogę obsługiwać funkcję przeciągnij i upuść.
and they're developing this now so that you'll be able to soon you'll be able to drag it. So this is this is how I'm gonna do my shoelaces. Okay, at the moment the hand's closed.
A oto jak zawiązuję sobie buty.
Get hold of the shoelace, a slight open signal.
Dłoń jest zamknięta, więc lekko otworzę.
Then I come down, I get to the lace where I need it to be, I give the close signal.
Kiedy chwytam sznurówkę, daję sygnał zamknięcia. Lewą ręką robię pętlę i po prostu trzymam.
I do my thing with my left hand, I'm just holding it.
Sygnał otwarcia, chwytam, sygnał zamknięcia, ciągnę.
Now open signal, and then come back in, a close signal, and then pull. I mean, just little things That you, you would normally take for granted.
Wiele rzeczy robimy bez wysiłku, na przykład rozdawanie kart.
You know, the, the, the simple act of, of dealing cards out, for example.
Teraz z moją protezą też mogę to zrobić.
It's something that I can do. Um, I have had a few comments, can I do this, can I do that? Um, a guy in Hungary did ask if I could do rock and roll.
Ludzie mnie pytają, co mogę zrobić z tą ręką. Na przykład, czy mogę zrobić znak rogacza prowadząc samochód?
Yes, we can.
Oczywiście mogę.
Um, someone asked me if I could do the international signal for road rage. Yes, I can. And I can also rotate it the full three sixty.
Mogę też obrócić w nadgarstku dookoła. Raczej dziwne.
Um, one poor chap did say that he thought it was a fake hand and all done with special effects.
Niektórzy sądzą, że to nie jest proteza, tylko sztuczka. Oto dowód, proszę bardzo.
So, it's not fake, it's real.
Rozłączam, tu jest dłoń, a tu kikut.
Hand, stump, hand, stump. And lock and load.
Połączę i proszę, działa.
Uh, it does make life a lot easier. Uh, things from tying my shoelaces, getting dressed in the morning, making a drink.
Proteza niesamowicie ułatwia codzienne czynności. Mogę wiązać buty, ubrać się, otworzyć napój, wyprowadzić psa.
When you get dressed, for example, put your trousers on one-handed.
Dwie ręce są potrzebne. Żeby się przekonać, spróbujcie założyć spodnie używając tylko jednej ręki. Jakie dziwne wygibasy będziecie musieli wyczyniać, żeby zrobić coś tak prostego jak założenie spodni.
Many funny positions you have to get into just to get your trousers on. And you'll understand that having the second limb back does make life an awful lot easier. Anyway, I'm gonna have my beer now. So.
A teraz napiję się piwka.
Cheers.
Wasze zdrowie. Dobre piwko.
Actually, that's nice. <laughs>